Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. No i jakby na rynkach nie dzieje się nic, nic nowego. Jakby w dalszym ciągu mamy te dobre nastroje powiązane z tym, że jednak nie ma eskalacji konfliktu na Bliskim Wschodzie. To jest jakby ten kluczowy czynnik, który doprowadził do tego, że mamy nowe rekordy na Wall Street. Dodatkowo również bardzo blisko jest rekordów na niemieckim DAX-ie. Również no, ropa naftowa bardzo wyraźnie się cofnęła. Mieliśmy również wyraźne cofnięcie na rynku złota. Nawet po publikacji wczorajszej informacji o tym, że mamy nowe wybuchy rakiet w pobliżu Iraku, no nie spowodowały jakichś dużych ruchów na rynku. Nie wiadomo do tej pory, co, co tutaj konkretnie, z, jakiej, z jakiego powodu jakby to, to, to było. Tutaj jakieś sugestie się pora, pojawiły, że to znowu Iran w związku z tym, że jakby chce pomóc Irakowi w pozbyciu się Amerykanów ze swojego terytorium. Natomiast no jakby oprócz tego jakby nie ma, nie ma żadnych konkretnych informacji, skąd te, te, te ataki się wzięły. No tutaj nie chcę jakby spekulować. Jeżeli chodzi o ten, ten sam jakby to samo miejsce jakby wydarzeń, to oczywiście mamy również ten problem związany z ostatnią katastrofą ukraińskiego Boeinga po starcie z irańskiego lotniska. No jakby taki dosyć dziwny zbieg okoliczności i Kanada, Australia oraz Wielka Brytania sugerują, że mogło dojść do omyłkowego zestrzelenia tego Boeinga. Wczoraj z kolei Donald Trump sugerował, że no jest to celowe działanie Iranu. Jednocześnie jakby Donald Trump nie mówił, że zamierza jakby tutaj przeprowadzać jakieś ataki na Iran, ale powiedział oczywiście, że będą zwiększone sankcje, więc to, to jest jakby kolejna informacja z tego, z tego rejonu. Natomiast w, Jeżeli chodzi o resztę świata, no to trzeba tutaj zwrócić uwagę na dolara australijskiego, który dosyć wyraźnie zyskuje po dobrych danych dotyczących sprzedaży detalicznej. No i brytyjski funt również, również w cenie ze względu na to, że wczoraj w Izbie Gmin mieliśmy ostatnie głosowanie w sprawie porozumienia dotyczącego Brexitu. Oczywiście to głosowanie przeszło. Teraz to, ta ustawa skierowana jest do Izby Lordów. Tam oczywiście również oczekuje się tego, że zostanie ona przegłosowana i teoretycznie da to szansę na to, żeby Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej pierwszego, trzydziestego pierwszego stycznia, czyli od pierwszego lutego już nie będzie pełnoprawnym członkiem. Oczywiście będzie okres przejściowy i w tym okresie przejściowym miało dojść do negocjacji umów handlowych, no ale jakby te wszystkie przesunięcia doprowadziły do tego, że oczywiście tego czasu jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Unia Europejska nie wierzy w to, że uda się osiągnąć jakiekolwiek porozumienie w tak krótkim czasie, no ale jakby Boris Johnson chce, żeby ostatecznie jakby doszło do rozłączenia pod koniec tego roku. Dzisiaj kalendarz jest w zasadzie dosyć mocno ograniczony pod względem ilości ważnych odczytów, no ale mamy perełkę w postaci raportu N F P ze Stanów Zjednoczonych o godzinie czternastej trzydzieści. Dosyć ciekawy raport, biorąc pod uwagę to, jak się ostatnio zachowuje dolar i co pokazał nam raport A D P i również to, jak ostatnio zachował się raport N F P. Oprócz tego no, mamy kilka mniej ważnych odczytów przed tym raportem. Mamy produkcję przemysłową we Włoszech, mamy sporo też danych z Meksyku, później mamy zapasy hurtowników ze Stanów Zjednoczonych, no i raport W A S D. Natomiast ten raport W A S D też nie będzie jakiś bardzo, bardzo ważny, ze względu na to, że no styczeń raczej, w styczniu nie ma raczej dużych zmian. Jedynie co mogłoby tu dojść, no to do ewentualnej redukcji tych prognoz dotyczących zapasów ze strony kukurydzy, natomiast no nie spodziewałbym się tutaj jakichś dużych zmian i dużych ruchów również na rynku surowców rolnych. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, A U D U S D, S and P pięćset, ropa oraz złoto. I lecimy sobie już do naszego kalendarza. Jak widać, no tak jak wcześniej mówiłem, za dużo tutaj tych ważnych danych nie ma. Widać dużo tych publikacji dotyczących produkcji przemysłowej na całym świecie, natomiast no, nie są, nie są to jakieś kluczowe dane. Również później mamy właśnie dane dotyczące, dotyczące zmiany, zmiany zmianę yy, oczywiście ilości pracowników w Stanach Zjednoczonych, czyli raport N F P. E, Oprócz tego mamy dane dotyczące płac, mamy dane dotyczące, mamy dane dotyczące stopy bezrobocia, więc tych danych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast no, jakby kluczowy, kluczowa publikacja w tym momencie to jest ta, czyli zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. Widzimy konsensus na poziomie stu sześćdziesięciu czterech tysięcy. Jest to, powiedzmy, umiarkowany konsensus, podobnie jak to było w przypadku raportu A D P, no ale trzeba pamiętać, że raport A D P wypadł na poziomie dwustu dwóch tysięcy. Oczywiście bardzo duże, bardzo duże różnice pomiędzy tymi raportami, w, w szczególności w poprzednim miesiącu, no bo oczywiście raport A D P pokazał poniżej stu tysięcy, oczywiście później była rewizja w górę powyżej stu tysięcy. Natomiast no, odczyt N F P wyniósł dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy, więc to był jeden z największych, jedna z największych różnic w historii pomiędzy tymi raportami. No i teraz prawdopodobnie jednak dojdzie do jakiejś konwergencji ze strony tych dwóch raportów, więc można oczekiwać, że gdzieś tutaj pomiędzy sto sześćdziesiąt a dwieście tysięcy ten raport powinien nam wypaść. Oczywiście płace czy mm, płace raczej nie będą tutaj miały bardzo dużego wpływu na, na dolara, na to, co będzie robił, na to, co będzie robiła Rezerwa Federalna. Chociaż trzeba pamiętać oczywiście, że pod koniec stycznia teoretycznie kończy się ten program skupu, e, skupu mm, krótkoterminowych papierów dłużnych, e, więc jakby to jest dosyć ważne, chociaż to akurat płace nie mają względnie dosyć dużego wpływu na to, co dzieje się pod względem płynności w sektorze bankowym, więc tutaj raczej bym na płace nie zwracał za dużej uwagi. Więc to by było na tyle. Oczywiście mamy ten raport W A S D jeszcze dzisiejszego dnia. No i teraz, teraz przechodzimy sobie już, przechodzimy sobie już do naszych wykresów. Zaczynamy sobie od euro-dolara. No i euro-dolar cały czas się tutaj gdzieś próbuje bronić przed zejściem poniżej poziomu jeden jedenaście. Tutaj mamy wsparcie dodatkowo związane ze zniesieniem dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych tej tutaj fali spadkowej. Widać bardzo duży popyt, który się właśnie utworzył w okolicach tego zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Natomiast no, dosyć dobry raport N F P mógłby doprowadzić do tego, że jednak uda się przebić ten poziom i zejść tutaj w okolice poziomu jeden dziesięć siedemdziesiąt. Natomiast no, nie spodziewałbym się, żeby udało się przebić jakoś bardziej te poziomy i zejść, zejść niżej, czyli w okolice powiedzmy dziesięć, dziesięć pięćdziesiąt. No raczej nie liczyłbym na te poziomy. Myślę, że ewentualny rajd dolara tutaj w okolicach dziesięć siedemdziesiąt, dziesięć siedemdziesiąt pięć się zakończy. Natomiast jeżeli mielibyśmy rozczarowanie, takie rozczarowanie, to myślę, że to byłby odczyt poniżej stu pięćdziesięciu tysięcy. No to wtedy bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że jednak dojdzie do odbicia. Myślę, że odczyt w okolicach stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu tysięcy doprowadzi nam do tego, że przebijemy tutaj lekko ten poziom, natomiast bardzo szybko będziemy wracać powyżej i zatrzymamy się gdzieś w okolicach poziomu jeden jedenaście dwadzieścia pięć, tuż przed zniesieniem pięćdziesiąt procent. Pod względem tygodniowym widać, że mamy bardzo wyraźne cofnięcie. Teoretycznie, no, gdybyśmy nie mieli tutaj tego wzrostowego kanału trendowego, mogłoby to dawać nam szansę na to, żebyśmy kontynuowali w przyszłym tygodniu zejście. Natomiast no, biorąc pod uwagę to, że jednak mamy ten wzrostowy kanał trendowy, oczywiście on tutaj na H cztery wygląda zupełnie inaczej, prawda? Mamy go przebitego, natomiast no, na W jeden wygląda to tak, jakbyśmy mieli szansę na to, żeby wyjść lekko powyżej i byłby to sygnał do tego, że jednak w przyszłym tygodniu będziemy próbowali powracać do tego głównego trendu wzrostowego. Teraz A U D U S D. No wyraźne odbicie, wyraźne odbicie dzisiejszego dnia, natomiast widać jak, jak, jaką trudność w ostatnim czasie miał dolar australijski. No trzeba tutaj przyznać, że dosyć duży wpływ na to, co działo się z, z dolarem australijskim, no to miały wpływ e, pożary, które w tym momencie mają miejsce. E, to powoduje, że mamy bardzo niskie nastroje konsumentów. Może to doprowadzić również do tego, że będziemy mieli jakieś problemy związane z rynkiem pracy. No i to doprowadziło do bardzo dużego wzrostu oczekiwań dotyczących obniżki stóp procentowych. Teraz jednak ze względu, ze względu na, na dzisiejsze dane dotyczące sprzedaży detalicznej, tutaj odbicie na poziomie dziewięć dziesiątych procent miesiąc do miesiąca powoduje, że no jakby tutaj te nastroje konsumentów w listopadzie były dosyć, dosyć mocne, więc to również sugeruje, że w grudniu też, też jakby one jakoś mocno nie spadły, pomimo tego, że jakby te, te badania dotyczące konsumentów pokazują zupełnie co innego, jednak te twarde dane pokazują, że nie jest tak źle, więc teoretycznie jakby rezerwa, Bank Rezerw Australii nie ma dużego powodu do tego, żeby decydować się już w tym momencie na obniżki stóp procentowych. Warto jednak pamiętać o tym, że no dosyć dużo spekulowano na temat tego, czy dojdzie przypadkiem do mm, zatwierdzenia, do wprowadzenia nowego, nowe, nowe, nowego rodzaju jakby narzędzia polityki monetarnej w Australii, czyli skupu aktywów, czyli popularny program Q E. No, wydaje mi się, że raczej, raczej tutaj R B A ma jeszcze miejsce do cięcia stóp procentowych, więc wydaje mi się, że na razie możemy liczyć jeszcze przynajmniej na jedną, może dwie obniżki stóp procentowych w tym roku. Być może ona nie pojawi się w lutym. Są na to szanse, ale myślę, że w tym momencie dolar australijski powinien nieco odrobić ostatnie straty. Widać tutaj wsparcie przy zniesieniu sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Myślę, że jest bardzo duża szansa na to, że dojdziemy tutaj w okolice zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, czyli okolice poziomu sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Teraz przechodzimy sobie do S and P pięćset. Oczywiście tutaj historyczne szczyty w dalszym ciągu próbujemy tutaj kontynuować ten rajd. Mamy bardzo wyraźne, ładne wsparcie ze strony tej strefy utworzonej przez średnie ruchome ośmio oraz czternastookresowe. W tym momencie no nie widać jakiegoś wyraźnego nowego miejsca oporu, natomiast no takim miejscem celu, następnym miejscem celu są okolice trzech tysięcy trzystu punktów i ten poziom przebiega niemalże dokładnie przy zniesieniu sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych tego tutaj cofnięcia. Więc prawdopodobnie nawet jeżeli doszłoby tutaj do jakiejś próby małego cofnięcia, no to będziemy ruszać w okolice trzech tysięcy trzystu punktów, chyba że mielibyśmy jakąś nagłą eskalację, eskalację konfliktu. Myślę, że tutaj ewentualnie powinniśmy mierzyć tą korektę w ten sposób, bo tutaj no dosyć szybko doszło do odrobienia strat, więc ewentualne korekty, no to tutaj widać trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt punktów tuż nad średnią okresową pięćdziesięciookresową, więc tutaj ewentualne większe korekty właśnie widziałbym do maksymalnie tego poziomu. I teraz przechodzimy sobie do rynku surowców. Na razie cały czas omawiamy sobie te dwa główne surowce ze względu na to, że na razie sporo się dzieje. No widać bardzo wyraźne cofnięcie na ropie, na ropie w ostatnich dniach ze względu na to, co działo się właśnie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi oraz Iranem. No mamy zejście, kompletne zejście w okolice tych poziomów, które mieliśmy notowane w momencie, kiedy Arabia Saudyjska wraz z OPEC-iem oczywiście zdecydowały się na dodatkowe cięcia produkcji.
Więc widać, że no cały ten ruch wzrostowy mm, został niestety zaprzepaszczony. No i widać, że jednak nic się nie dzieje nowego na rynku ropy i rynek ropy teraz zaczyna nam powoli wyceniać to, że jednak prawdopodobnie możemy mieć do czynienia ze wzrostem zapasów w pierwszej połowie tego roku. Na razie raporty D O E są obiecujące, bo pokazują nam, dwa ostatnie raporty pokazały dosyć wyraźne spadki, natomiast wydaje mi się, że w najbliższych jednak tygodniach powrócimy do wzrostów, jeżeli chodzi o zapasy. Jeżeli się oczywiście będę mylił, będzie to oznaka, że jednak tutaj gdzieś z okolic pięćdziesięciu siedmiu dolarów za jedną baryłkę powinniśmy ruszać się do góry. Jeśli nie, to oczywiście jest szansa na to, że zejdziemy nawet w okolice pięćdziesięciu pięciu i pół dolara za baryłkę. No i złoto, tutaj sobie zejdziemy do D jeden i oczywiście sobie musimy ten wykres oddalić. Jak widać, no tutaj zatrzymuje się, zatrzymujemy się w okolicach dolnego ograniczenia tej byczej luki. Teoretycznie bardzo dobre miejsce do wsparcia i odbicia, natomiast wydaje mi się, że od tego miejsca w tym momencie jest duża szansa na korektę na rynku złota, natomiast ta korekta również nie powinna być jakaś bardzo, bardzo duża. Myślę, że tutaj powinniśmy sobie wyznaczyć coś w rodzaju właśnie takiej wzrostowej linii trendu, więc maksymalnie widziałbym tę, tą korektę tutaj gdzieś do okolic tysiąca pięciuset dolarów za jedną uncję. Czy jest to dużo? No pięćdziesiąt dolarów na jednej uncji. Widać jednak, że no tutaj w krótkim czasie złoto potrafiło zyskać sto pięćdziesiąt dolarów. Myślę, że rynek potrzebuje troszkę czasu na, na to, żeby przystosować się do obecnej sytuacji. No mamy nowe szczyty na giełdach, bardzo dobre, bardzo dobre nastroje, więc myślę, że tutaj na rynku złota również musi dojść do pewnego skeszowania się ze strony inwestorów. No, jeżeli patrząc, patrząc na, patrząc na, na to, jak się zachowuje w tym momencie pozycjonowanie, no to widać, że mamy bardzo mocne wykupione złoto, więc wydaje mi się, że w tym momencie jest szansa na to, że dojdzie do pewnego skeszowania i w okolicach tysiąca pięciuset do tysiąca pięciuset piętnaście dojdzie do ponownego odbicia. Tutaj kluczowe wsparcie ewentualne w okolicach tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu dolarów za jedną uncję. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Życzę miłego weekendu oraz powodzenia na rynkach. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.